Hej, no już w nowej serii Zagrajmy Wy! Tym razem będzie to LEGO World, a mianowicie LEGO World. Co to jest? I w ogóle tak, nowa gierka od mojego ulubionego studia Traveller's Tales, który robi gry LEGO, właściwie było moim ulubionym studiem do roku dwa tysiące jedenastego, do wydania LEGO Piratów z Karaibów. To było ostatnie LEGO, jakie mi się podobało. I tak, kiedyś nagrywałem gry LEGO, jako teraz też stwierdziłem, że jest jakiś nowy projekt, coś a la Minecraft, nazywa się LEGO World, czyli Minecraft w LEGO. Jako że Minecraft y, obecnie szedł na psy po wersji alfa, według mnie. I więc teraz stwierdziłem, że to może być dobre i stwierdziłem, nawet jeszcze tej gry nie włączyłem, więc ogarnijmy, mam tu nazwę świata, World jeden, chuj w dupę. I tak, zaczynamy sobie gierę, muszę tu postać zrobić, kogo tu sobie wybrać, niech będzie ten y, ziomek. I jak tu w ogóle zacząć gierę? No tak, fajnie, to okej, może być. No i chyba włączyłem. Tak, giera wyszła dopiero wczoraj na Steamie, można było ją kupić. Y, za ileś tam, kurwa, nie pamiętam ile. I tak, zaczynamy sobie gierę, te, tepło nas tutaj pięknie, zajebiście w chuj y, gościem do światowego LEGO. I tak, mam poruszanie się W S D, prawy przycisk myszki, przytrzymanie, y, zmiana kamery, spacja, dobra, zobaczymy, jak tu wy te klocki wykonają. Normalnie zgarniam kasę jak w grach LEGO, typowe LEGO monety. Tak, kasa jest za te klocuszki. Zobaczmy, chwila, sko skok spacją, prawy przycisk myszki zmieniałem tutaj, dalej akcja F, czyli uderzenie zwykłe, to proste. Lewy przycisk, lewy przycisk myszki przytrzymanie to jest coś tam. Ability charakter inter, interakcja na E i z centralnej kamery na R. No dobra, to podstawy wiemy mniej więcej. O, tu mamy jakieś menu, tools, y, brick buildings, y, czyli klocki do budowy, normalnie możemy sobie stawić. O, proszę bardzo, jakie jaja, tak to wygląda. Za chwila, zbudujmy probudowlę. O w kurwę, ty, ale to jest, ja pierdzielę, taki szybki, powiem wam, system rozwoju. Co to jeszcze mam za opcję? Rotate brick, czyli przekrzyw klocek, opcja. Chwila, na razie to ogarnę, wezmę to zgaś. Kurwa, dobrze zajebić. A, to jest tutaj samouczek na razie mi wyświetla. Jak z tego wyjść teraz? A, tutaj jest strzałeczka. Tak, przebiegnijmy się po tym świecie, ogarnijmy tutaj temacik, jak to wygląda. Mogę jakiś sprintem powiedz? Chyba nie, nie ma jakiegoś szybszego biegu. Co do grafiki, spójrzcie, powiem wam, że grafika jest w sumie nawet lepsza niż w większości tych nowych gier LEGO, jak tak patrzeć sobie. Wreszcie powiem wam, że Traveller's Tales, czyli studio, które stworzyło od pierwszej wersji LEGO Star Wars, które było według mnie najlepszą grą LEGO, wreszcie stworzyło grę, która może się spodobać, mianowicie stworzyło grę, w której wreszcie będziemy inicjować w otoczeniu, która jest cała zrobiona klocków LEGO. Nie ma już normalnej ziemi, w ogóle jak to było zawsze, że zwykła taka ziemia z grafika z rendera. To jest normalnie ziemia z klocków LEGO, nawet woda jest z klocków LEGO. Możemy nurkować? Chyba nie możemy, ale na dole niby widzimy świat podwodnego LEGO, to dziwne, że możemy nurkować. O, mogę ujeżdżać konia. O, mogę nad konika ujeżdżać, zajebiście. Co tu mamy? W S D poruszanie się, lewy przycisk myszki, zbieranie, ale nam się w ogóle mapa zmieniła, odwróciła. Mam jakąś górkę, ciekawe czy jest wersja demo, że świat, świat mi się chyba losowo taki wygenerował, że mam tu jakąś górkę. Ciekawe, czy ten świat się w ogóle generuje w czasie gry, że cały czas jest coraz większy. Jak w Minecrafcie, że możemy sobie płynąć cały czas w chuj wie gdzie do kosmosu, czy tylko tak na razie się trzyma cały czas, no nie wiem, ciekawe. Dobra, jak na razie widzę, że jesteśmy wokół jakiejś pierdolonej góry.
Jak próbuję podskoczyć tym kuniem, yy, to się kurde w tekstury wpierdala. Właśnie na górę, wyjdziesz na górę? No co ty mi się tu w klocki wpieprzasz, baranie łbie? Wejdź wyżej, wejdź wyżej. O, proszę, weszliśmy na górę. Nie wiem, jakim cudem to zrobiliśmy, a weszliśmy. Dobra, zeskakuję z tego kunia. Spróbujmy coś zbudować i to już konkretnie. Co tu mamy jeszcze? Brick building, models, modele. Co tu mamy? Charakter z postaci. No dobra, mogę postać zmienić, to bomba, potworki, yy, maszyny, tutaj rzeczy do budowania. Co to? A konstrukcja, mogę sobie cały dom postawić? O kurwa, chyba coś roz... O, ja pierdolę, a mnie zdupiło. Dobra, zaraz ci spróbujmy yy, podstawową rzecz. Czyli ro rozpieprzyć to drzewko, patrzcie, nie mogę normalnie interakcją. Może muszę inaczej, chwila, sprawdźmy, kurde. Ale jakiegoś kilofa potrzebuję czy czegoś? Nie, to są opcje zwykłe. Cholera, mogłem zaraz tak na sucho nagrywać od razu, to mogłem coś ogarnąć z tym, a tak to nagrywamy na idiotę. Co, a tym bardziej, że nie mogę się podrzeć tutaj ryja, bo w sumie nie mam zbytnio powodu, żeby podrzeć ryja, mogę pomalować te klocki, zaraz sprawdźmy. Ma maluj na czerwono. O kurwa, na czerwono. E, wymaluję tą górę! Wymaluję ci całe jajka, dziwko! E, to ja górę spomaluję, ej, ale zabawa, kurwa, to dobra. A nie, to on obrzuca to klockami, chwila. A tak w ogóle ciekawe jest, bo nasz y, bohater z pozoru jakiś wieśniacki podróżnik y, potrafi lewitować i latać. To jest coś pewnie ogarnął podstawy kij w Dragon, ba Dragon Balla wyszedł coś takiego, pewnie jakoś go tutaj przestawili. Dobra, jak cofnę sobie, to coś stanie, co tu jeszcze mamy? Undo, cofnij, kursor, kurwa, co znaczy to, to, chuj wie. Dobra, weź spadnij, ale zabiją się? A nie, to jestem chyba nieśmiertelny tak w ogóle, bo mi się tak wydaje. Ciekawe, jak, jak to się z innymi graczami w ogóle połączyło. Na razie tylko miałem World jeden do wyboru, nic nie ogarnąłem, bo to jeszcze muszę ogarnąć, jak tu do innych graczy się przebić i z innymi ludźmi pokombinować. Dobra, spróbujmy coś zbudować, tylko kurde, nie mogę wyrównać tego płaszczyzny, lipa ostra, lipa. Jak tu klocek wybrać? Overlap, nie no kurwa, rotate brick. A tu mam klocek do wybrania, dobra, bomba. Stawiamy coś takiego. Nie, szczerze, yy, budowanie klockami Legów to jest dużo zdecydowanie ciekawsze i łatwiejsze w rzeczywistości niż tutaj, tak, i przyjemniejsze zdecydowanie. Przyjemniejsze, no chuj. Yy, jedziemy z klocek na klocka, a mogę sobie normalnie przytrzymywać, to jest w sumie nie głupia opcja, żeby wybudować to chałupę nam z klocków Lego. A ciekawe, czy to jest kurwa coś takiego, czy możemy po prostu tylko budować z klocków Lego, jak to jest y, taki, wiecie, typowy tryb creative, czy mamy też jak w Minecrafcie właśnie taki jakby tryb survival, czyli normalnie sobie, wiecie, mamy jakieś kurwa noce, dnie, chuj wie co, twoja stara wyskakuje w nocy, w dzień twój stary lata w samych majtkach, o może się spina po tej grze. Dobra, wleźmy na tą górę, pozwiedzajmy trochę ten teren. Już takiego ogarniania wstępnego wystarczy. Pa, ty pierdolona małpo, jak ty kurwa łazi po tych drzewach. Dobry gościu. Dobra, ej, tak w ogóle, że jednak shiftem przyspieszamy te bieganie, w sumie bardzo dobrze. Zobaczmy, jak wielka jest ta górka. Wow, ty kurwa, wracaj tu, e, e! Ono tu! Podbijaj na barierę! Ty kurwa, opa, dwóch ich jest! Jaskiniowcy! Patrzcie, czy jednak ten świat żyje. Jednak coś tu jest ciekawego, jednak nie jesteśmy tu sami, dobrze. Wracaj tu i walcz! Mogę mu... O, coś dostałem innego. Coś się stanęło.
Ty, to kobieta jest, może zaruchasz, dawaj do niej. Nie no, nie ma chuja, że zaruchamy w pierwszym odcinku. Chociaż jak zaruchamy w pierwszym odcinku, chociaż w Wiedźminie to się rucha w pierwszym odcinku. Właśnie, jeżeli chodzi o Wiedźmin trzy Dziki Ogon, jakoś nie mam kiedy go nagrywać. Bo cały czas na walkach online siedzę. Ale dobra, spróbujemy zaruchać, ale chyba kiepsko tu widzę, bo ona przed nami spierdala. Kąpał się wczoraj, widziałem, przysięgam. Komentator Newi mówi, że się kąpał, więc nie mo możesz, możesz się ruchać. Dobra, chyba szans nie ma, widzimy, że na bajer nie podejdzie. No dobra, spróbujemy innej opcji. Szybko, stawiamy klocka. Weźmiemy ją, zamurujemy szmatę. Zamurujemy szmatę i zrobię z niej dziwkę. <laughs> Ale kurwa genialny plan. Proszę bardzo. Więcej tych klocków, więcej, więcej, więcej. Musimy całą ścianę zrobić. Dobra, będzie trochę yy, problemów z tą ścianą. O, dobra. Yy, coś jest z tym trzy D takie jakby kiepskie. Kurwa, wypierdałem z tym drzewem. Czekaj, czy mogę normalnie go usunąć, to drzewo? Czy nie wiem jeszcze jak, ale chuj, zamurujmy ją. Trochę nie polecę to budowanie, powiem wam, że wolałbym taki jakby bardziej tryb w Minecrafcie jakby, że podchodzimy, a nie mam taki jakby tutaj tryb, że rzucamy te klocki w kosmos. No ale cóż poradzić. Dobra, zamurowaliśmy dziwkę, zamurowałem cię szmato i siedź tam. Coś w ogóle nie mam pomysłu na komentarz, na razie musimy ogarnąć tą gierę i w ogóle wszystko. To może z tego zrobimy jakąś fajną seryjkę, jak ta gra będzie ogarnięta. A tymczasem przebiegnijmy się bardziej w głąb wyspy, fajnie, że się noc zrobiła. Czy jednak istępuje dzień i noc, jest tu tak fajnie. A sprawdźmy, czy są tu jakieś kurwa potwory, czy coś wyskakuje w nocy, bo to w sumie możliwe. Kucyk jest, ale to ten sam kucyk w ogóle... O kurwa, szkielet, patrzcie. Co, wpierdola? <laughs> Najebałem ci na dwa strzały. Co za szmaciarz. O, bierze motor i dostałem motora za nagrodę. Co to mam? Dobra, ja wiem, jak się tym steruje, to ci nie tu... No weź, bo jakiś mnie kurwa jebany cymbał napierdala. Wydupiaj. No, na dwa strzały schodzi. E, prosta walka jest. Myślałem, będę jakiś silniejszy, dobra. Wezmę tu, przejadę się tym tutaj motokrusem. Ale to znowu ten... O, znowu coś jakiegoś cymbała. Kurwa, chuj ty chodzi, podjeżdżam tych cymbałów, a oni mi tak jakby... Jakbym zebrał do kolekcji cymbała, albo nie wiem, jaskiniowca ujarzmił, zyskałeś kolejnego sługę, albo dziwkę do haremu, coś w tym guście. O, to zbudowałem ja. Newi tu był jak coś. Postawił okno. Oj, słońce już schodzi. Dobra. A teraz, y, jak już stwierdziliśmy, objechaliśmy całą górę i wesoło jest. Wiem, że jesteśmy na jakiejś pierdolonej, bezludnej wyspie, na której mieszkają pierdoleni jaskiniowcy, a w nocy chodzą niedoszłe szkielety. To teraz sprawdźmy ostatnią rzecz. Na koniec odcinka weźmy się wpierdolmy w morze i popłyńmy i sprawdźmy, czy się mapa tu generuje. Jak widzimy, pod ziemią coś jest, wygląda jakoś kurde ala tego wioskę arabską, coś w typie Algieria i te klimaty. A nie, to po prostu dno morza, ale chyba coś mi się wydaje, że oddalamy się od tej wysepki. Ale nic chyba nie spotkałem na drodze, tak mi się przynajmniej wydaje. O, patrzcie, mogę nurkować. To czekaj, nurkuj bardziej, a coś takiego upośledzona nurkuje.
Uuu, to coś jakieś... O, wywaliło mnie z wody, to nie ja zrobiłem. O, zamarznięta woda? Czy co to jest? Jakiś błąd? Oj, a coś się generuje, patrzcie, coś się pojawiło! Ej, to nie jesteśmy na takiej totalnej dupie wołowej. Ej, to kiedyś nawet będę miał pomysł, żeby tą wyspę połączyć z tym. Zobaczcie, mamy kawałek stałego lądu chyba na to wygląda. Coś ładny kawałek stałego lądu. Czyli jednak jest nadzieja na ludzkości. Wypływaj z tej wody, bo się udusi. Co tu mamy? Jakiś inny kuń, coś innego. Coś się pokazało. Ciekawy, jakiś achievement. Dotar- dotarłeś do jebanej wiochy na drugim końcu oceanu. Yy, chyba Japonia, bo kwitnąca wiśnia. Albo i nie. O, kwiatka nowego dostałem, zajebiście. O, to chyba jak zwiedzam świat, to dostaję nowe klocki. Chwila, ujarzmijmy tutaj tym. No zajebiście, ujarzmiłeś krowę, achievement get kolejny. Co tu jest więcej? Tak, tutaj już chyba mam bez kitu kawałek stałego lądu i tutaj teraz zauważyłem, że... O, lawa! Widzę lawę. Dobra, to podjedziemy. Zobaczymy, czy nasz bohater otrzymuje obrażenia od lawy. Czyli świat się generuje, czyli tak jak myślałem. Czyli nie, nie lądujemy na jakiejś pieprzonej wyspie. Akurat mieliśmy takiego farta, że się nam zrespiło na wyspie. A świat się normalnie generuje. Dobra, włazimy. O kurwa! O chuj, dobra. Czyli jednak niektóre rzeczy się nie zmieniają. Ale co to jest? Łocie w chuj! Pierwszy odcinek, a ja już dostaję roller coastera i maszynę do wpierdolenia się w głąb ziemi. No cóż, to teraz zostało nam już tylko <clears throat> wziąć kop w górę, a kop w dół, jak jest Dick Terrain spacja. Dobra, jedziemy z tematem. <laughs> Ej! Rozdupiło się! Szybko mnie lawa zaleje. O kurwa. Ale to ta lawa w ogóle nie płynie. No, w kurwę jebane. Dobra, przeskakuj. No jak ty skaczesz w barani osiole? Ej, tam jest... Stopet. Dobra, teraz spokoj. dziesięć procent ogaru. Jest, dobra. Zobaczcie, ktoś tam chodził. Nawet dwóch ich chodzi. O kurwa, czarodziej. Dobra, trzeba się tam tylko wjechać. Tylko nie wiem, czy to gówno przebija przez ziemię. Weźmy z tym, wycofajmy. O, to nie śmiejcie się, że to jeździ jak za zoną, bo jak naciskam do przodu, to ten idiota jedzie do przodu. Nie, znaczy naciskam do tyłu, a ten idiota do przodu jedzie, co za gówno. Dobra, tędy, kurwa! Opa, przeżył, dobra. Zajebiście. Jestem baran. W sumie to cel osiągnięty. Cześć, tubylcem jestem. Mogę go natłuc? Mogę go natłuc. A co mi to dało? Nic, dało mi tego gościa chyba do kolekcji. No dobra, mniej więcej obeznaliśmy się z tematem. Zobaczymy, czy to będzie coś ciekawego, to jesteśmy do kawału naszego lądu. Ja muszę sam sobie tą gierkę ogarnąć, o co tu chodzi i w ogóle wszystko. Więc na razie to było na tyle. Cześć, do zobaczenia, jeśli podoba się, komentarz, subskrybuj i tak dalej. Piszcie mi, jeżeli sami gracie w tą gierkę, piszcie, o co tu chodzi i wszystko, a ja postaram się z tego zrobić dobrą serię i coś ogarnąć. O kurwa, kur-, myślałem, że kosmici, a to tylko chmury. No to cześć, do zobaczenia, cześć!